Cześć! Dzisiaj szewska kawka i będziemy czyścić buty. Słuchajcie, moje tutaj buty do biegania. Tak jak wcześniej wspomniałem, pokazuję tyle filmów, jak czyścić buty, więc nawet w lesie, jak mnie gdzieś zobaczycie, to ja nie mogę chodzić w brudnych butach. Mam tutaj takie swoje buciki, w których czasami sobie coś pobiegam. I tutaj kilkuletnie moje adidasy, które też wymagają odświeżenia, słuchajcie, ponieważ są tu jakieś takie zabrudzenia. I zaczniemy od tych butów bardzo, bardzo brudnych. Ale najpierw je sobie trzeba tak, wiecie, z kurzu. Może jeszcze tą kawę by się przydało odłożyć, moją szewską kawkę. Lekko je tak, słuchajcie, odkurzę. Odkurzę te buciki, żeby nie było tyle kurzu. Ile tu piszę? Trzy dozy płynu. Słuchajcie, ja chyba trochę za dużo wody dałem, ale woda jest ciepła. Troszeczkę zimnej, troszeczkę cieplej. Wymieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja zawsze wolę więcej, nie wiem czemu. Ale myślę, że jak trzy, to też by, też by starczyło. I słuchajcie, co robimy? Robimy pianę. Ja muszę sobie telefon odsunąć. Tutaj mam też podgląd na telefonie, co się nagrywa. Ale muszę go odsunąć, bo jest bardzo drogi. Kosztował prawie tysiąc złotych. <laughs> Żartuję. Ok. Robimy pianę i faktycznie się ładnie się nam to pieni. Mamy też tutaj specjalną szczoteczkę i no i zaczynamy. Takie rzeczy najlepiej robić gdzieś w łazience albo na balkonie. Troszeczkę się pochlapię. Ja, słuchajcie, tutaj mam blat warsztatowy, więc no nawet to fajnie schodzi z gumy. Nie trzeba się jakoś bardzo namęczyć. Teraz należy ściereczką czystą powycierać ten but.
Ja tam chyba w tamtym roku już je tam czyściłem pierwszy raz, ale zawsze, zawsze jakoś tak się nie chce takich, wiecie, butów do lasu, do biegania za bardzo czyścić, bo czasami jeden bieg i już są brudne. Natomiast tutaj użyłem tego środka, ponieważ one były długo, długo niemyte. Były po prostu bardziej zaniedbane. Jest, jest różnica, znacząca różnica. No, płyn też nawet tak przyjemnie pachnie. Myślę, że jak na buty do biegania, które, w których biegam no, w warunkach takich, wiecie, <clears throat> zakurzone, zabłocone czasami, to ładnie tutaj wszystko zeszło. Całe zanieczyszczenia ładnie zeszły. Nie wiem, czy to no widać, no. Widać, ładnie się to wyprało, słuchajcie. Natomiast drugie buty. I tak, i tu jeszcze fajna szczotka jest. Muszę powiedzieć, że ta szczotka daje radę. Te włosie jest dosyć sztywne i da radę moim zdaniem wyczyścić nawet buty zamszowe tą szczotką. I tutaj użyjemy tego drugiego płynu. Mam tutaj zmoczoną ściereczkę, już wcześniej sobie przygotowałem. Jest, o, nawet kawałek ściereczki odleciało. Słuchajcie, jest, jest mokra. Ona jest bez żadnych detergentów, jest po prostu w letniej wodzie zmoczona. I teraz nałóż bezpośrednio na buty. Ja troszeczkę się tego zawsze boję, żeby nakładać jakiś środek na buty, ale co można tutaj zrobić? Albo można to też szczotką, czyli można by to na szczotkę nałożyć i zacząć szczotkować, albo bezpośrednio na buty i rozprowadzić, prawda? I zrobić tutaj na tą podeszwę jeszcze. I to zrobimy sobie w ten sposób, a drugą stronę tą szmatką. O, ten ma ładny, bardzo ładny zapach. Świetnie pachnie. Taki, muszę powiedzieć, że o, orzeźwiający zapach. O, tutaj chyba jednak wilgotna szmatka robi, robi robotę. To by trzeba mieć też chyba szczotkę zmoczo-, zmoczoną troszeczkę wodą. Nie wiem, czy za mało wody nie dałem tutaj na tą ściereczkę, ale Chodzi mi o takie odświeżenie, wiecie. Jest godzina szesnasta i żona mówi, idziemy do galerii, idziemy szybko zakupy robić. A ja, a ja patrzę, mówię, kurczę, buty mam brudne, nie? I co tutaj zrobić? Jest żel. No to biorę ściereczkę, biorę żel i, i co? I przecieram buty. I buty są, i buty są czyste. Drugą ściereczką szybko do sucha wycieram. Tutaj widzicie, ja zawsze jestem taki leń. Moich butów to mnie się nie chce tak zrobić, żeby sznurowadła wyciągnąć. Ale to właśnie, moim zdaniem to właśnie o to chodzi, że, że lepiej jest, słuchajcie, co codziennie, co drugi dzień delikatnie. O! O kurczę, to jest, to jest fajne. Słuchajcie, na tej podeszwie gumowej ona się zrobiła taka bardzo śliska. Ta jest tępa. Ten fajnie. Słuchajcie, moim zdaniem jest, ta, ta guma jest taka bardziej śliska. Czyli być może jak będziemy używać regularnie ten żel do takiego codziennego przecierania butów, to może mniej się będzie brudziła ta, ta guma, bo faktycznie jest taki poślizg tutaj. To jest bardzo ważne. Możecie zobaczyć, to ten bucik naprawdę się lepiej prezentuje. Nie ma już tutaj żadnych takich zacieków na tym materiale i podeszwa też się troszeczkę wyczyściła. Tak więc jak na kilkuletnie buty, efekt bardzo fajny. Natomiast tak jak mówiłem, ja będę miał to też w sprzedaży, bo są faktycznie fajne produkty, a teraz możecie kupić to na stronie producenta, który mi te środki przysłał. Tak więc tyle z mojej strony. Buty, słuchajcie, przeczyszczone, wyczyszczone. No teraz nic mi nie pozostaje, jak wyczyścić drugiego buta, że jak pójdę w niedzielę biegać albo będę wracał do domu, to nie mogę z jednym takim czystym, błyszczącym, a z drugim <laughs> uwalonym, brudnym iść. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Cześć!